Uczestniczymy dzisiaj w Sokolnikach w wydarzeniu, które jest sfinansowane przez gminę Sokolniki. Jest to piknik sportowo-historyczny. Troszkę pogoda nam pokrzyżowała plany, aczkolwiek dużo rzeczy możemy zrealizować dzięki temu, że mamy budynek Goksitu, z którego możemy skorzystać. Jesteśmy w tej chwili w strefie, którą obsługuje Stowarzyszenie Historyczne Bataliony Obrony Narodowej. Strefa Malucha jest w tej chwili przeniesiona na salę. Może o strefie właśnie historycznej opowie pan Przemysław Łódzki, a ja może o tej strefie, która jest na sali. Yy, oferujemy hot dogi, watę cukrową, malowanie twarzy, tatuaże dla dzieciaków. Za chwilę będzie, będą na scenie występowali nasi lokalni wokaliści. Na zewnątrz mamy zamki dmuchane. Pogoda no, jest w miarę, w miarę, w miarę, że możemy z tych zamków korzystać. Także bardzo się cieszymy, bo zainteresowanie jest duże. Myślę, że, że fajnie, że właśnie rodzice zabrali dzieci na dzisiejsze wydarzenie, to właśnie dla nich, dla nich jest ten piknik, tak? A teraz może pan Przemysław opowie o tej chyba najciekawszej stronie tego pikniku, o strefie historycznej.
Tak, ta strefa historyczna ma dzisiaj takie jakby to podłoże typowo właśnie historyczne, no bo kolejna rocznica Powstania Warszawskiego i nawiązanie pewnie do tego również w jakiś sposób jest poprzez te akcesoria, które tu są wyłożone.
Tak.
Bardzo proszę.
Tak, również tak, nawiązujemy do wybuchu Powstania Warszawskiego, który przypada pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie siedemnastej, tak w godzinie, w godzinie W wybucha Powstanie Warszawskie. Przeddzień, czyli można by było powiedzieć, że nawiązujemy do wydarzeń, do szkolenia, które możemy tutaj przeszkolić młodzież chętnych, nawiązać też również do, do szpitala, do służby medycznej, bo należy pamiętać, że kobiety wniosły bardzo wiele do, do Powstania Warszawskiego, gdzie służba medyczna poniosła bardzo wielkie i straty, i ogromny wysiłek, i tam właśnie w podziemiach stolicy walczyły i, i chroniły i zabezpieczały uczestników Powstania Warszawskiego. Więc też tutaj mamy taką strefę medyczną. Chętnych tutaj szkolimy też również pod względem wyszkolenia. Przypominamy, jaką bronią powstańcy walczyli, jak, jak byli wyszkoleni, jak można było po prostu no, walczyć z najeźdźcą w sposób no, taki niekonwencjonalny, bo wiadomo, że powstani, powstańcy byli różnie wyposażeni, pozyskiwali, przygotowywali się do tego powstania też przez no, cztery lata okupacji, więc ta sytuacja była na pewno no, i dla nich i dramatyczna, więc wiesz, też należało no, myśleć czym, jak i w jakich okolicznościach walczyć. Także tutaj mamy taki Taką strefę też sprawnościową dla młodzieży, uczestników dzisiejszego tutaj pikniku, gdzie można po prostu przejechać rowerem przedwojennym, rzut granatem, przeszkolenie z obsługi broni długiej, krótkiej i na końcu otrzymać certyfikat, zaświadczenie uczestnictwa no, w dzisiejszym pikniku i na koniec każdy z uczestników dostaje okolicznościowy medal, ze specy-, również ze specjalizacją i w jakim wyszk-, jakie, jakie uzyskali wyszkolenie.
Ślicznie dziękuję i życzę dużo odwiedzin.
Dziękuję.